Zrobię wszystko, co będzie trzeba. Możesz mieć we mnie swojego człowieka.
Jestem bardzo dobrym pracownikiem. Mam duże doświadczenie w robieniu rzeczy.
Tak spojrzał na ciebie.
Tak.
W ogóle, kurwa, proszę wysłać CV do pralni.
Nie patrząc podpisuję. Nie mogę się doczekać.
Ja też. Dziękuję.
I w głowie dokańczam, aż spalę tą budę.
Wy przeszukaliście każdy zaułek, każdy magazyn, każdy cień umbry w poszukiwaniu pijącego kości. Niepokojące jest to, że ludzie znikają albo zmieniają się. Na przykład nie pamiętają różnego rodzaju ustaleń.
I wtedy padł moją ofiarą.
No co ty? <laughs> Nie.
I don't like
Tak. Przejście przez zasłonę <clears throat> jest niczym zanurzenie się w taką cuchnącą maź. Co innego, kiedy ci o tym mówili, że żmij zajął całą gaję. A co innego, kiedy to zobaczyłaś na własne oczy.